Cześć Wam, z tej strony Monika. Dzisiaj jest ogólnie poniedziałek i właśnie dostaliście filmik, a u mnie się lekka tragedia stała, bo Oskar w nocy z niedzieli na poniedziałek zaczął wymiotować krwią i po prostu pojechaliśmy do kliniki, zostawiliśmy go tam. Dzisiaj jest poniedziałek i właśnie trwa operacja. Powiem Wam, że nie wiem, bo już trwa i trwa, po prostu czekam na wiadomość od weterynarza i się nie mogę doczekać. Staram się być silna, ale uwierzcie mi, to jest bardzo trudne. Okazało się, że Oskar ma kamienia bardzo dużego na nerce plus wrzód na żołądku. I to tak wszystko. Zobaczymy, jak to będzie. Postaram się Wam pokazać klinikę. Miałam Wam co innego pokazywać, a pokazuję coś takiego, więc nie wiem, jak to będzie po operacji. Nie wiem, czy będę w stanie w poniedziałek następny dać filmik. Czy to będzie po prostu... No nie wiem jak to będzie. Na razie staram się trzymać, żeby to było jakoś... Więc na razie się żegnam z Wami i czekam na wiadomość. Cześć Wam. Dzisiaj jest wtorek i idę do kliniki. Oskar się wczoraj obudził bardzo późno, więc już nie chciałam nic nagrywać, zresztą nie chciałam się też pokazywać za bardzo. Ta klinika jest tak 5 minut drogi od nas na piechotkę, więc nie jest daleko, bo chyba mówiłam wczoraj, że pojechaliśmy. Tak, pojechaliśmy, bo Oskar zaczął wymiotować krwią i pojechaliśmy do Akademii Weterynaryjnej, ale się okazuje, że Akademia Weterynaryjna nie pracuje teraz w nocy, nie ma pogotowia. I mi się przypomniało, że parę dni temu otworzyli koło nas klinikę weterynaryjną 24 godziny na dobę. I Wróciliśmy po prostu z miasta tutaj do nas. No i tak właśnie został Oskar. Miał dopiero właśnie mieć we wtorek operację. No ale zagrażało to życiu i weterynarz od razu stwierdził, że w poniedziałek, no mówię, operacja bardzo długo trwała i weterynarz powiedział od razu, że to jest taka operacja ostatnia, pierwsza i ostatnia, bo prawdopodobnie drugiej by nie przeżył. Wyczyścili go, jeszcze zostawili jakieś polipy, bo podobno tego się nie dało wyczyścić, ale to można zlikwidować antybiotykiem. No i teraz przede wszystkim trzeba uważać, żeby nie było nawrotu. Więc no co, pokażę Wam zdjęcie, jak ta bidulka wczoraj była po operacji, bo zrobiłam. Powiem Wam koszt takiej operacji w Turcji, koszt, nie wiem jak będzie później, bo na razie zapłaciliśmy 2,5 tysiąca, plus 4 dni po operacji będzie leżał, więc leżał, no spędzał tam czas, nie leży przecież. 50 lir za dobę się płaci, więc no tak, prawdopodobnie to wszędzie takie ceny, więc no 2,5 tysiąca, no to nie jest wcale taki mały koszt, no więc dobra, idziemy do kliniki. Już jesteśmy praktycznie w połowie drogi. Przegadałam to. Więc patrzcie i oglądajcie, jak jesteście ciekawi.
I tutaj znajduje się właśnie lecznica dla zwierząt. Widzę nawet mojego lekarza. Znaczy nie mojego. Lekarza Oskara. Oskarku, moje słonko. Cześć. Ojejciu, brzusio. Oskar. Jak widzieliście, Oskar już lepiej, nie wygląda tak źle. Tam jest weterynarz. Nie wygląda już w tak tragicznym stanie jak wczoraj. No ale jeszcze 3 dni musi zostać, ale wiecie, on ma jeszcze sondę, bo sikać, no sika przez rurkę. Więc cewnik ma, jeszcze ma kroplówki dawane, więc no nie chcemy go brać do domu zbyt szybko, bo wiadomo, jest Oreo, jest Gizmo i no chcemy, żeby odpoczął sobie w spokoju. Oczywiście, no chciał, nie nagrałam już was tego, ale musiałam się poprzytulać, bo już też się przytulał. Ściągnę trochę. Też się przytulał i chciał już iść ze mną, no ale wiadomo, nawet nie wiecie, jak ja jestem szczęśliwa, że to się tak wszystko udało, że się wybudził z tej śpiączki, z tej narkozy, bo lekarze powiedzieli, że naprawdę poważna operacja, więc dobrze, że jest tak i dobrze, że tak w sumie szybko zareagowaliśmy, bo no nie wiem, jak to by się, co to by było, a to przecież kot mojego Ramazana, więc teraz już obiecał, że żadnego mięska z obiadu nie będzie dawać, ani żadnej kiełbaski. Zobaczymy, jak długo ta obietnica będzie dana. Ja na pewno będę pilnować, żeby dotrzymał obietnicę i żeby Oskar nic nie jadł oprócz karmy specjalnej.
No i co? Będę się z wami tutaj żegnać. Wiecie, co mówię zawsze na końcu, więc dzisiaj nie będę tego powtarzać. Więc żegnam się z wami. Do następnego filmiku. Görüşürüz. Wiem, że się już pożegnałam, ale chciałam podziękować wszystkim serdecznie tym, którzy mnie wspierali w tym dla mnie ciężkim czasie. I naprawdę dziękuję i dziewczynom, youtuberkom, które pisały, żebym się trzymała, i obcym po prostu ludziom, którzy się dowiedzieli, że Oskar jest chory. Bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę dla mnie to bardzo dużo znaczy, więc jeszcze raz dziękuję. Görüşürüz.